Witam Państwa w naszym programie ostatnim w dwa tysiące szesnastym roku i zgodnie z obietnicą zabieram Państwa do ratajskich domów kultury, żeby sprawdzić, co działo się tam tuż przed samymi świętami, a działo się bardzo wiele.
Jeszcze tylko gwiazda. O, czy uda mi się ją włożyć na samą górę?
Renifer świętego Mikołaja pomógł ozdobić choinkę dzieciom z Rataj.
Ty, kochanie, przypniesz serduszko. O, poczekaj.
Daria przypnie.
Chodź.
Tak, Daria.
No, wspaniale.
No pięknie. Brawo.
To magiczne świąteczne drzewko pojawiło się na gwiazdkowym spotkaniu dzieci z klubu Wesołego Smyka, który działa w Domu Kultury Jagiellonka na osiedlu Jagiellońskim za sprawą Teatru Variété. Kiedy już najmłodsi przyozdobili choinkę, mogli przyjąć specjalnego gościa. Dodajmy, że przychodzi on do ratajskich dzieci od lat i nigdy o nich nie zapomina.
Bardzo lubię tutaj co roku przyjeżdżać na ratajskie osiedla, ponieważ to są bardzo, a to bardzo grzeczne dzieci. I zawsze mam worek pełen prezentów dla nich.
Mikołaj najmłodszym mieszkańcom Rataj rozdał upominki. Dla niektórych uczestników zajęć klubu Wesołego Smyka było to pierwsze tak bliskie spotkanie z Mikołajem.
Witam, drogie dzieci! Latałem tutaj moimi saniami i usłyszałem, jak mnie wołaliście.
W Jagiellonce na spotkaniu z najmłodszymi pojawił się Mikołaj. Tymczasem Dom Kultury Jubilat z osiedla Tysiąclecia przypomina, że zgodnie z wielkopolską tradycją w czasie świąt do dzieci przychodzi gwiazdor i robi to równie regularnie jak Mikołaj.
Drogie dzieci, czy byłyście grzeczne w tym roku?
Na pewno. A czy pomagaliście w domu? A czy odrabialiście lekcje?
Gwiazdor, ty lepiej rodziców o to pytaj, a nie dzieci.
E, drodzy rodzice, czy dzieci mówią prawdę? O, tak nie przekonałem.
W tym roku w sobotę siedemnastego grudnia Gwiazdor przybył do jubilata w niecodziennym towarzystwie. Bałwanek Oskar i ciocia Pelagia postanowili sprawdzić, czy dzieciaki znają bożonarodzeniowe tradycje. Okazuje się, że z tymi kulinarnymi najmłodsi nie mają żadnych problemów.
Jaką zupkę stawiamy na wigilijnym stole? Żurek czy barszcz?
Żur... Y, barszczyk.
Barszcz, zgadza się. Jakie jest główne danie wigilijne? Karp pieczony czy kiełbasy i szyneczki?
Karp pieczony.
Karp pieczony. A jakie ciasteczka chrupiemy pod choinką? Babeczki czy pierniczki?
Babeczki!
Jak wiadomo, zanim Gwiazdor wręczy prezent, często oczekuje, by obdarowane dzieci pochwaliły się jakimś talentem. Do jubilata przyszły dzieci utalentowane muzycznie i tanecznie i razem z bałwankiem Oskarem przygotowały choreografię.
Zima lubi dzieci najbardziej na świecie. Dorośli mi mówią, nie wierzę. Dzieci roześmiane stawiają bałwana, a dorośli stawiają kołnierze.
W spotkaniu z Gwiazdorem w jubilacie wzięła udział blisko setka dzieci.
Jezus malusieńki leży na gusieńki, płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki. Płacze z zimna, nie dała mu matula sukienki.
Kolędowanie przy wigilijnym stole to na Ratajach tradycja nie tylko rodzinna i domowa. Przed świętami w swoim gronie spotykają się w domach kultury seniorzy. My z naszą kamerą zajrzeliśmy na dwa takie spotkania. Do Skarpy na osiedlu Piastowskim, gdzie świętowali seniorzy z koła Piastun, oraz do Jędrusia na osiedlu Armii Krajowej, gdzie spotykali się członkowie klubu Tęcza. Od kilku lat razem z nimi dzielą się opłatkiem także przedstawiciele Rady Osiedla Rataje.
Chcielibyśmy zawsze na koniec roku, na podsumowanie takie roku, spotykając się z mieszkańcami, porozmawiać, usłyszeć to, co im doskwiera, żeby można było zaplanować również różnego typu działania, inwestycje na rok kolejny. A to też bardzo miły, miły akcent zawsze taki co roku, spotkać się, usłyszeć od mieszkańców, co im doskwiera, Bo dzięki temu no, możemy zmieniać w jakiś sposób taki, który możemy, to nasze otoczenie i to jest najważniejsze.
Czego życzymy mieszkańcom Rataj na święta?
No, mieszkańcom chciałem życzyć na nadchodzący rok przede wszystkim tego, aby ten wymarzony od jedenastu lat walczony Park Rataje, który, który udało nam się w tym roku uzyskać dofinansowanie, przypomnę dwadzieścia jeden milionów złotych z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i objąć tą inwestycją aż czternaście hektarów terenu położonego w sercu Rataj, aby to marzenie, które, które, które udawało się, wydawało się takie mało uchwytne, jednak się ziściło i w przyszłym roku rozpoczęła się cała budowa. A na same święta życzę wszystkim Państwu wytchnienia, wypoczynku od takiej codziennej codzienności, codziennej pracy, aby te święta były takie, jakie sobie każdy z Państwa wymarzył. Wszystkiego najlepszego.
Na spotkaniach opłatkowych nie zabrakło również przedstawicieli Spółdzielni Mieszkaniowej Osiedle Młodych, a specjalnymi gośćmi była sarmacka para z przeszłości. Jadwiga i Józef Lipowscy opowiadali między innymi o tradycjach i obyczajach wigilijnych.
Gwiazda, która później była wieszana na włosie, najdłuż, na, na długim włosie najpiękniejszej panny, która siedziała przy wigilijnym stole. Tak jest to przekaz prawdziwy. Także tak było u Adama Mickiewicza w Paryżu.
Jako że jedną z najpiękniejszych wigilijnych tradycji jest śpiewanie kolęd, nie mogło więc jej zabraknąć również na ratajskich spotkaniach opłatkowych.
Skardzony okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Smerfy i Gargamele? Szachiści z Rataj wiedzą, że to nie tylko bohaterowie popularnej bajki, ale także grupy wiekowe, w których walczą zawodnicy startujący w turniejach szachowych w klubie na Pięterku na osiedlu Orła Białego. Ostatnią okazją do rywalizacji w tym roku był turniej gwiazdkowy, który odbył się w sobotę siedemnastego grudnia. Zawodników mogły w trakcie rozgrywek rozpraszać myśli o nadchodzących świętach, jednak jak się okazuje, nawet marząc o prezentach, szachiści najczęściej myślą o szachach.
Jaki jest najlepszy prezent gwiazdkowy dla szachisty?
A zwycięstwo w turnieju zdecydowanie. I medal.
No nie wiem, chyba puchar.
A oprócz pucharu co byś chciała dostać na święta?
No nie wiem. Na trenerze osiedlowym był taki jeden chłopak, który miał taki zegarek i mógł na nim robić filmiki, zdjęcia i ja bym taki chciał.
Super.
Oraz taki jeden pojazd, który może jeździć i jak nabierze pewnej prędkości, rozwijasz skrzydła i lecisz.
Z trójką chłopaków tu przyjechałem. Według taty myślę, że nabranie hartu ducha i no, nauka tego, że się czasami przegrywa, żeby później wygrać.
Myślę, że jakaś książka szachowa albo zegar.
I dużo już takich prezentów dostałeś w swoim życiu?
Co roku.
Szachy. Szachy. Najlepszy prezent to jest szachy.
W gwiazdkowym turnieju zwyciężyli w starszej grupie Gargameli Oskar Kurowski i Matylda Brelińska, a wśród smerfów, czyli w grupie młodszej, Wojciech Barański i Marcelina Brelińska.
Jest tradycją naszego programu, że zawsze przed świętami odwiedzamy Dom Kultury Jagiellonka na osiedlu Jagiellońskim, bo właśnie w tygodniu przedświątecznym odbywają się tutaj warsztaty, na których wszyscy chętni wykonują em, ozdoby świąteczne. My dzisiaj też takie różne ozdoby wykonujemy, a koło mnie siedzi kierowniczka Domu Kultury Jagiellonka, Gosiu. Który raz już się tutaj spotykamy przed świętami?
Przed świętami Bożego Narodzenia spotykamy się trzeci raz, ale tradycyjnie również się spotykamy przed świętami wielkanocnymi. W tym roku zaprosiliśmy wszystkich na warsztaty origami. No, powstają piękne prace. Na co dzień zajęcia tutaj w Domu Kultury prowadzi pani Iwona Słowińska i to dzięki niej i pod jej czujnym okiem no, mogą powstać takie cuda.
No bo właśnie zachęcamy tutaj na tych zajęciach i zachęcamy w naszym programie razem z Jagiellonką do tego, by na choince w Państwa domach pojawiły się ozdoby własnoręcznie robione, bo to są chyba te takie najciekawsze, najpiękniejsze ozdoby.
Najciekawsze, najpiękniejsze i to są te, które się tak miło wspomina, że taki zawsze sentyment, gdzieś coś się fajnego zrobiło, na co zawsze miło spojrzeć.
Kto nie dotarł na warsztaty do Jagiellonki w grudniu, będzie miał szansę za rok, chyba że coś wcześniej jest, Gosiu?
No ja myślę, że coś wcześniej na pewno się pojawi, ale jeszcze w tej chwili nie zdradzę co.
Niedawno w naszym programie pokazywaliśmy Państwu koncert poznańskich słowików uświetniający sto dwudziestą rocznicę powstania wydawnictwa Księgarni Świętego Wojciecha. To było wydarzenie otwierające rok jubileuszowy i w tym roku będzie się bardzo wiele i w wydawnictwie, i w samej księgarni działo. Dlatego właśnie jesteśmy w Księgarni Świętego Wojciecha na Placu Wolności. Tutaj szykują się wielkie zmiany.
Tak, w związku z tym, że nasza firma obchodzić będzie studwudziestolecie swojego istnienia, swojego założenia, jest to niewątpliwie długą tradycją. Przez cały rok przyszły będą odbywały się różne imprezy kulturalne. Dla nas tutaj księgarzy niewątpliwie dużym wydarzeniem jest to, że odbędzie się tutaj remont księgarni, kapitalny remont, który całkowicie zmieni wizerunek tego miejsca.
Remont będzie miał miejsce po nowym roku, w pierwszym kwartale roku dwa tysiące siedemnastego.
No i właśnie spotykamy się po to, żeby Państwu powiedzieć, że w czasie tych wielkich zmian już od dziewiątego stycznia księgarnia się przenosi na chwilę w inne miejsce, gdzie będziemy przychodzić po książki.
Wynajęliśmy lokal zastępczy bardzo blisko naszej księgarni, Aleje Marcinkowskiego trzynaście. Wystarczy przejść na pasach na drugą stronę ulicy i tam już w pobliżu będziemy. Będziemy Państwu oferować cały asortyment, który posiadamy obecnie tutaj w sprzedaży, w nieco mniejszym zakresie, ale będzie wszystko dostępne, to co obecnie jest.
A jak będzie wyglądała księgarnia po tym wielkim remoncie?
Księgarnia jak gdyby odrodzi się na nowo, ponieważ będzie jej całkowita przebudowa, będzie nowy wystrój wnętrza, nowe meble, towary, które się tutaj pojawią, będą inaczej eksponowane. Myślę, że w taki sposób, żeby każdemu klientowi było bardzo łatwo do nich dotrzeć.
Dziś w naszym programie to już wszystko. W kolejnym wydaniu Ratajskiego Fyrtla Kultury podsumujemy cały miniony rok, a zatem spotykamy się premierowo we wtorek trzeciego stycznia o szesnastej trzydzieści.